Niszczenie łodzi, tarzanie się w przybrzeżnych kamykach, paradowanie z łososiem na głowie. Brzmi jak wieczór kawalerski w Trójmieście? Nie, to mody panujące wśród orek. Tak, okazuje się, że orki w swoim podwodnym świecie mają podobne do naszych mody i trendy. W ostatnich latach dużą popularnością wśród orkowej młodzieży na zachodnich wybrzeżach Europy cieszy się taranowanie sterów łodzi motorowych. Jedni naukowcy twierdzą, że orki lubią czuć na twarzach bąbelki wytwarzane przez śrubę i denerwują się, gdy silnik jest wyłączony. Inni, że robią to z ciekawości. Jeszcze inni, że po prostu nie lubią łódek. Ale to jeszcze nic. W latach 80. na zachodnim wybrzeżu Stanów wśród trzech żyjących tam orkowych grup rozprzestrzeniła się moda na noszenie martwego łososia jako kapelusza. Młode orki kładły sobie na głowie rybę, no i tak sobie pływały, a potem nagle przestały. No wiecie, jak to jest z modami. Naukowcy do dziś nie wiedzą, co tam się właściwie odorkowało. Orki lubią też tarzać się w przybrzeżnych kamyczkach albo przestawiać rybakom pułapki na kraby. Ekstra. Prawie tak ekstra jak nasz kanał Eska Daje Szkołę. Polecam.